A tego z kurkumą udało mi się dzisiaj kupić sto opakowań. Trafiłem na promce, był po złotówce, więc nie mogłem się powstrzymać i wziąłem. Makaron wyjmujemy z opakowania, wrzucamy na sitko. Przepłukujemy pod gorącą wodą. Jest gotowy do spożycia. No więc testujemy makaron konjac z kurkumą. Słuchajcie, makaron nie ma kompletnie żadnego smaku, ale to jest jego największa zaleta. Wiecie dlaczego? Bo możecie z niego zrobić dosłownie wszystko. Możecie go nawet robić na słodko. Nie wiem, dodając dżem zrobicie makaron słodki z dżemem, dodając przyprawę do kurczaka będzie smakował kurczakiem. Ja dzisiaj na obiad sobie dodam sos teriyaki zero. Mam makaron teriyaki. Prawie że zero kalorii na obiad. Polecam.
Yeah, I just wanna be great. Yeah, yeah, yeah.
Halo, dzień dobry, niedziela, jedenasta trzydzieści. Się zapytacie, co tak wcześnie? Budzik tak nastawiłem. Żeby na Olimpię iść, bo zawsze zachodzę o trzynastej, już nikogo nie ma, to jedenasta trzydzieści to będę dwunasta piętnaście na Olimpii, to będzie gitara. A ważenie tabletki i idziemy na Olimpię najpierw. <laughs> siedemdziesiąt jeden i osiem. Ostatnio trochę zmieniłem swoją dietę. Zacząłem jeść więcej konjaku, więcej wędliny i więcej galaretki. A mniej budyniów, deserków i jakichś innych węglowodanów. Może to coś pomoże. A, dobra, tabletki i wychodzimy. Zobaczcie, po moim wczorajszym filmiku to Trzaskowski chyba całą noc odśnieżał.
Siema, ja właśnie wróciłem z Olimpii i powiem wam, że zakupy udane. I zanim się pochwalę i opowiem, <laughs> jakie miałem przygody na Olimpii, to, to pamiętajcie te butelki, co wczoraj wam pokazywałem przed wejściem do bloku, no to one nadal leżą i strasznie to brzydko wygląda. Więc stwierdziłem, że poświęcę pięć minut i pójdę to posprzątać, także myślę, że wszystkim będzie przyjemnie, jak kilka butelek po wódce i po winie nie będzie zagradzało wejścia do bloku, nie? Chociaż jutro by ta firma sprzątająca posprzątała, ale do jutra jakoś będzie to świadczyć o tym moim osiedlu. Straszny się ze mnie społeczniak zrobił. Nie dość, że posprzątałem wejście do bloku, to teraz jeszcze naprawiam wentylację od klatki schodowej. Dobra, robota wykonana. Ktoś może się zapytać, ale Mariusz... No i słuchajcie, i ktoś może powiedzieć: Mariusz, ale po co ty to robisz, nie? Nie musisz, bo od tego jest firma sprzątająca, od tego jest jakiś tam konserwator budynku, to, to nie jest twoja robota. Ja wam powiem, że jakoś tak mam, że często chodzę po schodach i, i nie wiem, znajduję puste puszki po piwie, puste butelki po małpkach i, i zawsze te śmieci na klatkach schodowych zbieram, wyrzucam do kosza. Zawsze jak ktoś zostawi worek pod śmietnikiem, bo nie zna kodu, to też zawsze te worki wrzucam w środku do kontenerów. No i ja uważam, że tak się powinno robić, bo za to, jak wygląda nasze otoczenie, to, to jesteśmy wszyscy odpowiedzialni i, i to, że to nie jest, że to jest własność wspólna, to nie znaczy, że nikt o to ma nie dbać, tylko wszyscy o to powinni dbać. Siema, wracając jeszcze do Olimpii, to obiecałem wam pokazać, co kupiłem. Taki makaron kupiłem, konjac z kurkumą i ma czternaście kalorii w stu gramach, zero gram tłuszczu i trzy gramy węglowodanów, także całkiem spoko jest na redukcję. Ja jestem wielkim fanem tego makaronu konjac, tylko że zawsze kupowałem naturalny, a teraz znalazłem taki. I był po złotówce. I możecie go kupić w Biedronce, on jest po pięć złotych normalnie, także zaraz, <laughs> zaraz przetestuję, czy jest dobry, nie? I na pewno jak mnie znacie, to powiecie: Mariusz, jak on był po złotówce, to ty nie kupiłeś jednego opakowania, prawda? Ja powiem, prawda. Kupiłem sto opakowań tego makaronu.
Trochę poleciałem na grubo, ale stwierdziłem, że to jest taka zajebista promocja, że zaryzykuję, bo nie wiem, czy dobrze smakuje. A, no ale całą może historię wam opowiem z Olimpii dzisiaj od początku. No więc dzisiaj budzik na jedenastą, więc dużo wcześniej poszedłem na Olimpię niż zawsze. Już o dwunastej byłem na Olimpii, no i tam zachodzę, patrzę, kurczę, ceny warzyw kosmiczne, znaczy się normalne, nie wiem, pomidory po sześć złotych za kilo i no i takie normalne, wszystko po sześć złotych, nie? No ale to dlatego, że na Olimpii jest coś takiego, że oni mniej więcej do trzynastej sprzedają i wtedy mają ceny takie normalne. No a o trzynastej zaczynają się pakować do domu i oni wiedzą, że tych warzyw i owoców, co nie sprzedadzą, no to prawdopodobnie wyrzucą, więc wtedy yy, zmieniają ceny z, nie wiem, sześciu złotych na złotówkę albo dwa złote za kilo i próbują się tego pozbyć, więc wtedy wkraczam ja cały na biało i kupuję kilka kilo za kilka złotych. No więc tak zaszedłem tak koło dwunastej, więc ceny tych warzyw jeszcze normalne. Myślę sobie, dobra, godzinkę pochodzę po rynku, zobaczę, rozejrzę się, poczekam do tej trzynastej, aż obniżą ceny i wtedy robię zakupy, nie? No i tak sobie chodzę, chodzę, w ogóle masakrycznie się dzisiaj chodziło, bo było tyle błota i wody, że miejscami to po kostki się w błocie i wodzie yy, brodziło. No i było niesamowicie ciężko chodzić, że częściej to patrzyło się pod nogi niż na te wszystkie towary wystawiane. No ale dobra, chodzę sobie, chodzę, patrzę, yy, w ogóle pan od Berlizo był i no ceny niesamowite miał dzisiaj, bo było Berlizo proteinowe po pięćdziesiąt groszy za sztukę, natomiast wegańskie i normalne po złotówce za sztukę. Więc ceny spoko. A, jeszcze miał serek Prezydent, taki waniliowy, kilogramowy za cztery złote. No więc ceny Berlizo zajebiste, no ale ja w związku z tym, że chcę teraz wejść na mocniejszą redukcję, no to sobie pomyślałem, dobra, nie będę kupował tych Berlizo, poczekam do trzynastej, pójdę, może kupię, nie wiem, cukinii, brokułów, pomidorów, ogólnie jakichś warzyw, nie, żeby to, tą kaloryczność i węglowodany ograniczyć. No chyba, że tak pomyślałem, że, że nic mi się nie uda z warzyw kupić, bo nie będzie nic fajnego i w dobrej cenie, więc jeżeli nic nie kupię, no to wrócę po te Berlizo, no tak w ostateczności, nie? No ale tak idę sobie, idę do tych warzyw i patrzę, o kurde, makaron konjac po złotówce, nie? A ja go kupuję w Biedronce po piątaku. No i tak podchodzę do pana i pan ma sześć y, kartonów. Ja mówię do pana, proszę mi to wszystko zapakować, ja to wszystko kupuję, nie? On tak się patrzy jak na głupka, no ale ile pan chcesz? Ja mówię, no wszystko co pan ma. Ale ile pan kartonów chce kupić? Ja mówię, wszystkie, bo ja myślałem, że on ma sześć kartonów, on miał całego tira tego makaronu. Nie wiem skąd on to miał, w ogóle termin ważności jest do dziesiątego lipca, więc bardzo długo. No i po złotówce, więc Nie wiem, chyba mu z tira <laughs> spadła paleta. No, ale mówię, mówię do niego, że wezmę ile dam radę unieść. No to on mówi, no ile przynieść kartonów? Ja mówię, dobra, to jeden karton pięć kilo waży, no to dwadzieścia kilo powinienem dać radę, przynieś pan cztery kartony. Pan przyniósł cztery kartony, zapakowałem to do plecaka, do torby i tak patrzę, e, luz, dam radę jeszcze. Mówię do pana, dobra, dawaj pan piąty karton, przyniósł, spakowałem, myślę, dobra, jeszcze dam radę trochę podnieść, nie? A w kartonie osiemnaście sztuk, więc dziewięćdziesiąt sztuk miałem, mówię, dobra, jeszcze dziesięć uniosę. No i sto opakowań makaronu kupiłem za sto złotych i jeden makaron to dwieście siedemdziesiąt gramów, więc dwadzieścia siedem kilo. A do Olimpii mam kawałek, więc musiałem dwadzieścia siedem kilo przynieść. Co powiem wam, nie było proste i no troszkę się spociłem, <laughs> ale dałem radę. Szczęście jestem silny byk. No dobra, to stwierdziłem, że czas przetestować ten makaron. Tak cały czas patrzę na tą swoją kubkę. Ładnie wygląda, prawda? Mam nadzieję, że jest jadalny. Nagram może jakiegoś ładnego TikToka przy okazji. Z testem makaronu konjac kurkuma. Makaron wyjmujemy z opakowania, wrzucamy na sitko. Przepłukujemy pod gorącą wodą. Jest gotowy do spożycia. No więc testujemy makaron konjac z kurkumą. Słuchajcie, makaron nie ma kompletnie żadnego smaku, ale to jest jego największa zaleta. Wiecie dlaczego? Bo możecie z niego zrobić dosłownie wszystko. Możecie go nawet robić na słodko. Nie wiem, dodając dżem zrobicie makaron słodki z dżemem, dodając przyprawę do kurczaka będzie smakował kurczakiem. Ja dzisiaj na obiad sobie dodam sos teriyaki zero. Mam makaron teriyaki. Prawie że zero kalorii na obiad. Polecam. Czas na kolejne losowanie. No więc dzisiaj przetestujemy sobie bolero o smaku Red Grape, czyli czerwone czy różowe winogrono. I coś czuję, że to może być topka, jeżeli chodzi o smaki bolero. Dobra, lecimy z tym testem.
Powiem tak, nie jest złe. Jest lekko kwaśne, lekko słodkie, ale to nie smakuje jak winogrono. To smakuje jak miks czerwonych owoców. Nie wiem, poziomek, truskawek, malin, coś takiego. Jest dobre i ja to chętnie jeszcze raz kupię, wypiję, polecę, ale osiem na dziesięć, spodziewałem się czegoś więcej.
I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, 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 I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, yeah, yeah.